Cześć. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, że sprężystość blachy to jest taki temat, który troszeczkę przeszkadza w pewnych operacjach naprawczych. Ja dzisiaj za dużo nie robiłem tutaj, natomiast ograniczyłem się do wstawienia tego elementu i ten element pozwoli wyprowadzić górę, taką mam nadzieję. Jakość tych reperaturek jest dyskusyjna, natomiast no, nie mam za bardzo wyboru. Udało mi się tutaj gdzieś tam wyznaczyć linię, według której będziemy, będę dalej tutaj wymieniał ten element. Eee, dzisiaj już nie chcę robić hałasu, bo sąsiedzi są cierpliwi, ale nie chcę tego nadwyrężać. Taki mam pomysł, że jutro wytnę tutaj ten fragment. Wzmocnienie pozwoli na to, że ta blacha nie będzie się tak termicznie poddawać, jak na przykład tutaj w tym miejscu. Bo tutaj to sknociłem, to nie da się ukryć. Muszę tutaj wyciąć na nowo i wyrównać i wtedy chwycić sobie troszeczkę od tyłu. Mam też pewne wskazówki od ludzi, którzy troszeczkę więcej siedzą w blachówie, żeby jednak sobie przyspawać fragment blaszki od dołu i wtedy ten element można ładniej wspawać. Można to oczywiście zrobić też tą tak zwaną zaginarką-falcarką. Ja nie posiadam doświadczenia w tym temacie, więc chyba będę się opierał na tym, że jednak coś podłożę od środka. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ktoś tam oczywiście powie, że to nie jest zgodne ze sztuką i tak dalej. Nie przejmuję się tym za bardzo. Jak już kiedyś wspominałem, to jest mój bus, moje reperaturki, moja robota. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pewnie wyjdzie fajnie. Albo użyję takiego określenia, którego nie lubię. <laughs> Będzie lepiej, jak było. Także tutaj, no to sobie wisi ten fragment, ale ten fragment będziemy wycinali. Będę go wycinał tutaj z pół centymetra od przetłoczenia. Tak samo w tym miejscu też. Jutro, jutro chciałbym to zrobić. Tak jak wczoraj wspominałem, dzisiaj chciałem zamknąć ten element. Tu sobie uchwyciłem tam w paru miejscach. Można to w każdej chwili odciąć, gdyby coś było nie tak. Nie przewiduję, że będzie nie tak. Także sobie to tutaj zostawiam. No i co? No i jutro pewnie coś wrzucę nowego. A, a, a dzisiaj sobie po prostu oczyszczę tę powierzchnię w środku. Tam trzeba odkurzyć, tam jest, tam jest dosyć dużo takiego różnego pyłu, innych rzeczy, które się zbierały w tym samochodzie przez wiele lat. Także dzisiaj, dzisiaj nie będę wyciągał żadnych pistoletów, spawarek, innych rzeczy. Dzisiaj po prostu sobie tak Tak sobie to przymierzam. No. Dzisiaj też jest mój debiut, jeśli chodzi o słowo nagrywane na żywo. Yy, zobaczymy, jak to tutaj sobie tutaj, jak to sobie tutaj pójdzie z tym samochodem. No mam taki chytry plan, że do, do, do moich urodzin chciałbym, ten, chciałbym zamknąć temat tego samochodu. Zaznaczam, <laughs> nie powiedziałem do których urodzin, ale mamy troszeczkę czasu, także, także sobie to będę tutaj powoli, powoli sobie dziubał. Mam też jeszcze dwa takie inne busy do zrobienia. Na tym się będę uczył, na tamtych też się będę uczył. Myślę, że i tak efekt będzie ok. I to by było na tyle dzisiaj. Dziękuję.